Na razie spokoju. Moskwa jest moja. Japonia, poddaj się. Po pierwsze Japonia, a po drugie nie chcę umrzeć. No to twoje marzenie się nigdy nie spełni, umrzesz. Loka, rok, Pakistan, poddajcie się. Poczekaj. Afganistan, Afganistan, łączymy się? Jasne. Toka, toka, toka. Pum, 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 pum. Nie, proszę, zostaw nas. Dobra, odpuszczę wam na razie, ale jeszcze wrócę po was. Więc... Tu. Tu. Tak wam nigdy nie odpuszczę. Iran, poddaj się, ja jestem z Afryki, a nie Azji. Kazachstan, bum, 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 bum. Gruzja, dołącz do mnie. Bierz kawałek terenów i dołączam. Armenię pokonam, bo ona nie chce, na pewno nie będzie chciała. Dobra, dobra, dołączam, dołączam. Turcja. Co? Uf. Rusek. Zła wiadomość, jesteś jedyny w tym, w, te, w tej Azji. Ale ci na razie odpuszczę. Na, na, teraz Malezja. Jestem już powoli w Australii i Oceanii. Jak się wejdzie w aplikację counrtyballs, to pokazuje ci, że jesteś w Azji, więc naura. Indonezja, wojna. Poddaje się już mnie nie łap. Australia. Wojna, dobra. Bierz środek i wyjazdka z moich ich jazd i wyjazdka z mojej ziemi. Bo zaraz będzie bomba atomowa. Bombę to ty zaraz miał, będziesz miał, ale do wody. I wleci do Papuły. A może do Finlandii. Naura. Nie, nie łobocie. Bum. O, jeszcze tu jesteś, Malezja. Mm.
Rosja, jesteś jedyna już w Azji. Przecież jestem w Europie. A, a. Według Wikipedii mówię mu, bo jak się już wejdzie w Azję, to jesteś dopiero. Dopiero wtedy jesteś. A może, może, może. Dobra. Proszę nie zostaw mnie, zostaw. Dobra, dobra, to było na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie, papa. I, i za chwilę będzie ostatni odcinek z sezonu siódmego, pa, part czwarty. Życie y, Afryce. Tu podbiję ci to jeszcze te malutkie tereny, żebyś nie przeżył. A potem odrodzę całą Azję. Ale ty będziesz miał inne tereny niż te wielkie. Będziesz miał kawałek swoich terenów. Widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku.